Zobacz, co Marek Jakubiak mówi o Mentzenie, czy zgadzasz się z jego zdaniem?
Myślę, że najlepszym rozwiązaniem dla Polski, i to bardzo poważnie mówię, jest mój kontrkandydat na ministra finansów, Sławomir Mentzen. I tutaj do konfederatów mam gorącą prośbę. Mówiąc o przyszłym rządzie, nawet technicznym, zakładajcie, że Mentzen będzie ministrem finansów i to jest najważniejsze dla Polski. Nie ma etatu dzisiaj najważniejszego od tego etatu.
A dlaczego? To jest najważniejsze.
Dlatego, że od pieniędzy wszystko zależy.
Ale uważa pan, że Sławomir Mentzen tak się świetnie na tym zna, że sobie świetnie poradzi i tutaj poprawi tę sytuację, którą mamy?
Tak. Tak, to jest ten... Niech mi pani wierzy, ja się na ludziach znam trochę. Wystarczy porozmawiać parę minut, żebym już mógł tam mniej więcej powiedzieć, z kim się zadaje. I w tym przypadku Sławomir Mentzen jest jak w tej kampanii. On sobie założył, że 350 odwiedzi i on, żeby on nie wiem co, już tam nie będę cytował, to on te 350 zaliczy.
Zadaniowiec wykonał zadanie.
I zaliczył. I proszę państwa, jak on sobie reformę państwa, tak jak Zyta Gilowska założy, to on do historii polskiej przejdzie jako reformator. I powiem, że taki typ człowieka jak on, z tą wiedzą, którą on posiada, on jest w stanie Polskę doprowadzić do najbardziej atrakcyjnego miejsca w Europie do robienia interesów.
To się bardzo rzadko zdarza, żeby polityk mówił na temat drugiego polityka tak pozytywne rzeczy, tak jeszcze z innego obozu.
Konkurenta w dodatku. A bo ja znowu pani mówię, że moją partią jest Polska. No.